Hej ludzie, Mejos z tej strony, jak zwykle jest ze mną Repus, to nasze drugie podejście <laughs> do nagrania tego odcinka.
Może Disconnecta nie pójdzie. Pójdźmy, pójdźmy najpierw tak z miesiąc może.
Tak.
Taki taktyczny. Dawno nie było nagrywania, ale wiem, co mam zamiar zrobić. O, Hiszpania opuściła koalicję, Wenecja, Polska. Oni mi dają takie możliwości do opowiadania wojen teraz. Dziękuję wam bardzo. Daj na dwójkę albo jedynkę nawet.
Mm, czemu aż tak wolno?
Ponieważ chcę ogarnąć państwa, nie chcę zatrzymać gry, bo co chwilę ktoś mi wychodzi z koalicji, chcę ogarnąć, kto wychodzi z... O, cały świat wyszedł z koalicji. Tak, Mejos, komu wypowiadamy wojnę? Rzucamy... Rzucę monetą.
O, czyli się myliłem. Nie wiem.
Dobra, czekaj.
<clears throat>
Ogarnij państwo, ja rzucę monetą.
No właśnie. Jakie ja mam zarobki? dwadzieścia dwa. Uuu, czy ja płacę armii? Płacę armii, mam takie zarobki.
Dobra, reszka, reszka idziemy na wschód, orzeł idziemy na zachód.
Nice.
A wschód to znaczy, że do granicy z Polski. Czyli Rosja, Polska głównie. A orzeł to w H R E.
Hmm. Ja na pewno kolejną wojnę przeprowadzę z Japonią, bo mam na nich kolejny victory card.
Czyli wpieprzamy się w H R E.
Ciekawe.
A ja właśnie...
Czyli teoretycznie wpieprzamy się w twoją koalicję.
Nie mam już koalicji, spójrz sobie.
<laughs> Nie masz koalicji?
Bo wychodzili właśnie.
What?
Oni tak lubią, oni tak lubią na początku odpalania save'a wyjść z koalicji.
What? Masz minus dwieście pięćdziesiąt, minus sto pięćdziesiąt.
Przecież, po-, przecież pamiętasz, jak było Wenecją, mieliśmy pięćset i się bali wejść w koalicję.
Powychodzili z koalicji. No w sumie prawda, ale Boże. <laughs> Komputer powinien być trochę bardziej odważniejszy według
Ale... Ale sekunda, chcę zobaczyć. Ja mam w sumie więcej wojska niż te państwa razem wzięte.
mnie. <laughs> No tak, ale nie masz też niewyczerpanego manpowera.
A nie estate, co ja chciałem zobaczyć?
Chociaż w sumie nie, ty masz chyba, kurde, niewyczerpany manpower.
A co ja chciałem teraz zobaczyć? A w sumie chuj wie, lecimy dalej. Idziemy monetą i idziemy na zachód. To co ja chciałem na tym zachodzie zacząć? Może kogoś się wpierdzielić.
O, nawet widzę, że chyba poprzednim razem, jak kończyliśmy nagrywać, to się przygotowywałem do wojny z Japonią, bo tu widzę, że już mam wojska na granicy poustawiane i przykre jest to, że Japonia przegrywa z Koreą, która jest dwuprowincjowym minorem.
Dobra.
<laughs> What? O.
A więc Allahu Akbar.
Są na wojnie tylko z Koreą, tylko z tymi dwoma prowincjami.
Przydałoby się włączyć wszystkie forty, bym nie musiał po kolei klikać, a pewnie mnie stać na utrzymanie wszystkich fortów.
Dałem na dwa.
Spoko.
<clears throat> To na jedynce tak trochę się ciągnie. W Garze jest ryzyko buntu. zero przecinek cztery procent miesięcznie to, to, to sobie może być. <laughs> O.
Dojdźcie na czas, dojdźcie na czas, dojdźcie na czas. Jest, doszli na czas.
Aha! Kradnę technologię od Japonii. E, tfu, od Japonii, od Francji. <laughs> Tak.
A teraz mnie jeszcze w Ansbachu zaatakują. O, minus jeden za rzekę. I co? Będzie stack wipe?
Jesteś na wojnie z Mingiem i Koreą, a nawet nie masz Mandżurii i wygrywasz. I Ming jest cały, nie stracił Mandate of Heaven. Gratuluję. To jest coś. <coughs>
This is my man.
Hmm.
O, ładny tutaj szok, ale zero do oblężenia niestety.
A ty co robisz?
A tak sobie podbijam imperialistycznie Europę.
Sabotage Reputation. Nie, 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 wracaj stamtąd.
Ja to na przykład sam, samotnie podbijam Europę.
Jesteś teraz na zapisie z kebabów, stoczyłeś wojnę z Brandenburgiem i całe Niemcy i manpower z milion dwieście tysięcy spadł do siedemset. Więc manpower jest łatwo wyczerpać, jak się chodzi po sto dwadzieścia k na prowincję. O tak! <laughs> To, co Repus ma w swojej krwi, że <laughs> idzie sobie sześćdziesiąt k, osiemdziesiąt k i ma pięć procent wyczerpania.
A, a spójrz na przykład na, na Frankfurt.
<clears throat> I za chwilę. Ej, gdzie mój manpower?
Dostaję siedem tysięcy? sześć tysięcy miesięcznie. Więc nie marudź.
Wow, ale mam tanią stabilność. Bo właśnie zamienię jeden stabilności, żeby stracić inflację, co rzadko robię. <laughs> Bo osiemdziesiąt punktów za stabilność. Aha. <clears throat>
Jezus, mój Ahmed ma zero sześć dwa, ej, weź się wysadź.
zero sześć dwa. Fajne staty.
Proszę cię, wysadź się.
Jest kompletnym idiotą i nieudacznikiem, jeżeli chodzi o zarządzanie państwem. Jest zajebistym kolegą <laughs> i dyplomatą. I jest poniżej przeciętny w walce. Wow. Jak on się dostał na tron? Chociaż po, mo po moim emperorze S N drugim nie mówię nic więcej. trzy jeden jeden. <laughs>
Norwegio, mamy trusa?
Następca cztery jeden trzy, o Boże.
A no niestety chyba mamy.
Wow, czterdzieści k buntowników w Japonii.
Ottomani do osiem cztery.
<laughs> Kill w konsoli? Co?
A, a chcesz wojnę? Dobra, nie, czy... Nie, nie masz floty.
Aha, <laughs> dobra, kapuję z tym kill.
O co chodzi?
Nie, bo jak grasz na singlu nie, i nie grasz na Iron Manie i tego, tego, to wiesz, wpisujesz kill R albo kill i nazwę państwa i zabijasz władcę lub następcę, nie?
A, to zabija.
Możesz sobie tak wymieniać następców, jak ci się nie podobają. Chociaż łatwo jest wpaść w unię personalną przez to.
Albo Gain Gera, ge, General i lecisz sobie tak sześć, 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 sześć.
Tak. Już w ogóle. Alo, alo, Mejos, bardzo się spóźniłeś. Nie, Olgierd, dosłownie sześć minut nagrywania, no ale dwadzieścia minut streamu.
Bardzo się spóźniłeś.
Ja. Dobra, prędkość trzy.
W sumie możesz, chociaż tutaj się z kolonią bije, lecz oni się we mnie wbijają, ja ich niszczę.
Uuu, Rosja się rozpada.
Jakbym nie trus, to by się jeszcze zaraz rozpadał bardziej, ale chyba właśnie ostatnio była wojna z nimi.
Ja z Rosją jest do osiemdziesiątego ósmego zawieszenia broni.
Tak samo z Norwegią mam, więc na północ ja nie pójdę.
No. Nie, ja się teraz zajmę Japonią, że jako, że oni są w trakcie rozpadu. <laughs>
O, Chorwacja. Ja widzę, że ty nie masz sojuszników. Wiesz co też nie masz? Niepodległości.
To, to jest bez sensu. Kraje, które powstają, tak wiesz, z innego kraju, nigdy nie <laughs> nawiązują żadnych sojuszy, ani nic. My nigdy z nimi nie chcemy mieć do czynienia, to jest trochę... Eh.
Jak wyrąbane mieć. Palatynat Savoy i Lisz. Skończę z kolonią, to was jadę zaraz.
Niech Japonia się rozpadnie? Japonia jest w trakcie rozpadu, dlatego ja mu wypowiem wojnę, bo, bo nie będzie żadnego oporu z jego strony. No, ten claim się może skończyć w trakcie wojny. Będę mieć claimy na całą przygranicę, ale raczej będę brać prowincję do...
O nie, Francja stała się de defensy...
Jak to się nazywa? Wiktorii.
Francja stała się defensorem wiary katolickiej. Och nie, wiesz co to oznacza? Że ich nawrócę.
Hmm.
I milion korów porobionych. Teraz milion nawracania prowincji. Czas wykorzystać tych moich sześciu misjonarzy.
Na co? Daimyo już pewnie straciły kory, chyba że powstanie Mandżuria. No. Daimyo... No, już dawno ich nie ma. Nie!
Najce, Augsburg i Palatynat.
Jeszcze... Yamana jeszcze istnieje? Kor? No, niektórzy jeszcze istnieją Daimyo. Ciekawe. Ale to Manczu chce się zrespić. Jest Manchurian Separatist. Oni też będą na moją ziemię szli? Czy nie? Tu mam jakieś Manczu? Mam. Witaj Korea. Jak, jak, jak to fajnie podbijać Japonię z dwuprowincjowym minerem. <laughs>
Ahmed tradycyjnie umarł. O nie! Mustafa dwa trzy trzy.
Hmm. Mogę podnieść ideę, albo czekać na technologię. Jestem rok do tyłu na technologii, bo poczekam na technologię. Będzie nowa kawaleria, jupi! I tak jak powiedziałem, <laughs> separa... buntownicy od Japonii przyszli do mnie. Nech. <clears throat>
Zdarza się najlepszym.
Ja. Adong. Nie, Andong. Jeszcze lepiej.
Cicigar. <laughs> Boże, ty nazwy.
A Mirci chcą prowincję, no to dostaniesz na przykład Zagrzeb. I dostaniesz to. Już jesteście szczęśliwi, Amirsi? Bardzo jesteście szczęśliwi.
Mm. Bunt się zrespił na mojej twarzy. Na szczęście ich buntownicy są trzy technologie do tyłu.
Hehe, na twojej twarzy.
<coughs> That's what she said. Tiriri. Hmm. Okej, mamy pięćset kasy. siedem, w sumie pięćset do wydania. Jakąś manufakturę? Albo ulepszyć jakiś fort?
Ja sobie grałem właśnie na tym, na modzie z gry o Tron i tam są estate'y tak rozbudowane. Wspaniale.
Powiedziałem ulepszyć fort. No właśnie. Że jakoś tak coś mi się wydawała pusta ta moja mapa fortów. <laughs> Hmm. Na pewno gdzieś w stolicy powinniśmy mieć duży ten... Tylko gdzie była nasza stolica, bo już ni cholerę nie <laughs> pamiętam. Gdzie był ten guzik, żeby do stolicy się udać?
Jak nie przenosiłeś, to gdzieś na zadupiu.
Tutaj. W Kobdo. Okej. Okay. <clears throat> Tylko czy ja, ja chyba chciałem przenieść swoją stolicę do e, Kamshiru, jeżeli się nie mylę. Bo gdzieś tutaj były farmlandy. Tylko nie, cholera, nie pamiętam gdzie. O! Chujant, tu chciałem mieć <clears throat> stolicę. Mogę? Nie mogę, bo jestem w trakcie wojny. Okej, to okej. A, pozbieramy na razie kasę. Nie, jest, nie jesteśmy w jakiejś tej potrzebie, żeby ją wydawać. I nie, admin punktów. Chociaż zmniejszy mi koszt prowincji. O, czemu nie? Będę musiał trochę posiedzieć w tej wojnie w takim razie, żeby punktów administracyjnych nabić.
O nie, bunt, bunt u mojego wasala, co to znaczy?
Dobra. Weźmy drugą armię gdzieś tutaj.
Nie, drugi bunt u mojego wasala, to już trochę gorzej.
Zajmijmy się tym buntem. Oni podbili mi fort. Bleh.
O nie, trzeci bunt u mojego wasala, co on robi ze swoim państwem?
A, fajna flaga. Bitwa z Brandenburgiem, straciłeś sto czterdzieści k, oni sześćdziesiąt. Miałeś cztery razy więcej armii. Ale Brandenburgia ma zarobiście dużo bonusów do walki swoich jednostek.
I do morale, i do dyscypliny. Jeszcze jak się z, z Brandenburgii stworzy Pros, Prusja, to w ogóle.
Ale gener, gener, król jest zarąbistym generałem. sześć trzy dwa dwa.
No, to fajne. What the fuck? Włączyłeś grę i wszystkie kraje mają czarną flagę, po prostu czarny kwadrat. E, najprawdopodobniej któryś z twoich modów nie współgra z innym modem. Musisz poszukać, który mod, które mody się gryzą.
Jak ja w Skyrimie przed chwilą.
Kawa mi się skończyła. To nie za dobrze. U, morale armii plus dziesięć procent.
Jezus, bez kawy nie przeżyjesz.
No tak trochę ciężko, wiesz.
A tam kawy nie piję, jest wspaniale. Wstaję rano, no marudzę na szkołę, że jest chujowa, idę do szkoły, mówię, że jest chujowa, tam się przesypiam trochę.
The fuck? Rosja zajęła Sakhalin. <laughs> Okej. Od Japonii. No problemo, Rosja. W następnej wojnie dzięki tobie będę mieć całą Alaskę.
Teraz się na tych knightach zemszczę.
<laughs>
Za te moje nieudane desenty... Co oni robią?
Sachalin? Jaki Sachalin?
Pójdź na Grecję.
Aha. Sachalin, dobra. <laughs>
Pójdź na Grecję. Co oni mi zrobili? Jakie... Ale backdoora mi zrobili.
Chwila, Alaskę? Nie, chodziło mi o Syberię, sorry. <laughs> Czy w niedzielę będzie E U z widzami? Nie wiem, bo ostatnio jak w niedzielę wybyłem, to nie wróciłem przez cały dzień, także jak będzie w tym tygodniu tak samo, to może być, że w ogóle nie będzie streamu w niedzielę znowu. Ale jutro planuję zrobić multiplayer z widzami, także na, jak, na jakiejś drugiej części streamu na przykład.
A ja jutro cały czas planuję, czyli kontynuować to, co robiłem dotychczas, czyli anulować zaproszenia do, od widzów do e, znajomych na Steamie.
<clears throat> Hmm.
Dzisiaj już chyba ze trzy dostałem.
Kurde, głupie bunty. Zostawcie moje prowincje. Ja je chcę.
Jest samolubny. Nie dokończę już.
Uchlałem się w niedzielę? Nie. Byłem na, tak powiem,
Integracji z przyjaciółmi.
robocie. Nie, robo, robocie taksówkarza, bo musiałem zawieźć babcię na imprezę rodzinną. Więc, więc ani nie mogłem pić, ani też musiałem do późna tam siedzieć i jeszcze wrócić autem.
Wow. Hard party.
Byłem trochę zły, no ale co tam.
A fajne kuzynki zahaczyłeś tam?
Jedną, jedną niedzielę od czasu do czasu można z babcią spędzić, co nie?
A jakieś fajne kuzynki zahaczyłeś tam?
Nie, bo to była taka impreza przyjaciół mojej babci, rozumiesz?
A może i rodziny także?
Byłem, byłem, byłem najmłodszy na imprezie.
A.
No.
To, to, to przy...
<laughs>
zrozumiałem, przykro mi. Marna impreza, nie polecam.
Średnia różnica wieku trzydzieści lat. <laughs> Minimum. To smutne?
To bardzo.
Nie.
Dobra, kolonio, to kończymy wojnę tak, że dasz mi jeszcze Frankfurt, okej? Nie? Czemu nie? No to bez tego. Czemu nie? Ile mamy procent? dziewięćdziesiąt trzy na sto jeden.
Czy mam malucha? Nie, po prostu tak długo siedziałem na tej imprezie z babcią.
<laughs> Nie, tak długo jechałeś, przyznaj się po prostu.
Tak. <clears throat> Bo pięćdziesiąt pięć kilometrów się długo jedzie. W sumie jak później musisz wieść trupa, no to tak... <laughs>
Fajnie ob- obgadywać innych ludzi, to rodzinę jeszcze.
No. Zwłaszcza, że nigdy tego nie obejrzą.
<gasps> Czyli korzystasz z faktu, że obrażasz ich za ich plecami.
<laughs> No.
O ty. Chory skurwysynie. Gdzie to moja armia? Wchodzi na ten statek i wchodzi i wejść nie może.
Szybciej, szybciej jest, jak zadokujesz statki i klikniesz ten przycisk.
Ale nie o to chodzi, zbugowa- zbugowała się i nie chciała wejść.
<laughs> Aha. No cóż, wojna z Japonią skończona. Bo na kontynent, znaczy, tfu, kontynent, na jego główną wyspę się nie dostanę, bo nie mam floty. <laughs>
Jakbym miał kanał Sueski, to mógłbym ci podesłać.
Mam zero procent wojny, bo wypowiedziałem imperializm, jestem debilem, bo teraz muszę zająć jakoś jego stolicę. Będzie ciekawie. <laughs>
No widać, tysiąc godzin gry w tą grę.
Ja.
Czy ile ty tam masz?
Nie, po prostu to jest moja pierwsza kampania, kiedy nie, nie mam żadnej floty. I z przyzwyczajenia wypowiadam <laughs> wojnę, ja to chuj.
A powinieneś.
Xining. Zyskuje base tax. Albo produkcja, w zależności który state chce stracić lojalność. Najbardziej się przyda nobility. No dobra, to zyskujemy produkcję. <clears throat>
Ej, zwolnij na dwójkę na razie. Przez chwilę dosłownie.
Prosimy.
Się dawało. No possible... A, jestem w wojnie, nie mogę dać jako klient state'a. To muszę zakończyć wojnę teraz.
Nie chciało mi się jeździć dwa razy tam i z powrotem, Olgierd. To bym zrobił sto dziesięć kilometrów zamiast pięćdziesiąt pięć. A nie, pięćdziesiąt pięć w jedną stronę, czyli bym zrobił dwieście dwadzieścia kilometrów wtedy.
Ja mam overextencji.
Masz dwa statki po dwa procent H P, które w ostatniej chwili zdążyły wpłynąć do portu w Pate. Ciekawe, jak ten odkrywca na tych statkach musi się czuć, cudem uniknął śmierci. <laughs> To jeszcze nic, ty się nie martw, oni się nie boją. Ja kiedyś wysłałem swojego następcę <clears throat> tronu na statku, oczywiście przysła, przypisałem go do armii jako generała i tą armię dałem na statek. Wypłynąłem tym statkiem w pizdu, gdzie, <laughs> gdzieś na otwarte morze, żeby się utopił. I sprawdzałem, czy się tak da pozbyć następcy. Nie, skurczysyn wrócił wpław z drugiego końca świata. <laughs> No zakra. Halu?
Alu, słuchałem twojej opowieści, jak razem graliśmy właśnie.
Jesteś? Aha.
No na jakimś modzie graliśmy, pamiętam wtedy.
No chyba to był tego. Circle War... Co, coś, że tego, że okrągły świat albo coś w tym stylu. Wyłączyłeś wszystkie mody i cały czas masz czarne flagi. Um, spróbuj w Steamie kliknąć prawym przyciskiem na nazwę Europa Universalis cztery, tam gdzie masz grę i... Boże, co się tam wybierało? Nie pamiętam. Już ci mówię. <clears throat> I Steam. Nie chcę żadnego uaktualnienia do Windows dziesięć, dziękuję. Klikasz prawym i masz yy, właściwości, pliki lokalne i sprawdź spójność plików gry.
No nie, niedługo tolerancyjni Szwedzi mi wybuchną, kurde.
Co my tu mamy? Malwa. Tra...
No najty dawać stolicę, co wy kuźwa możecie jej z niej jeszcze wyciągnąć? No kurwa, no nic. Nic innego nie macie.
Nobility już nie bardzo może stracić więcej. Okej. Okay. Stracę dziesięć legitymacji, jeżeli mi to przeszkadzało. Malwa, nie malwa. No nie wiem. <laughs> Raz mówię malwa, raz mówię malwa. Może. <clears throat> Albo mnie tak słychać, ale wydawało mi się, że mówię malwa. Janki Mejosa.
M- mówisz makrela.
<laughs> Tak.
Lubię placki. Hmm. Chyba serio zbuduję jakieś transportowce, chociaż to trochę zajmie. <laughs> Ile, ile mogę mieć statków?
Wasala możesz budować, pamiętaj. Słyszałeś?
Tak, słyszałem, osiemnaście.
Bo często mnie lubisz ignorować, jak do ciebie mówię. Wtedy płaczę. Po nocach i płaczę bardzo mocno. Zdobądź to Korfu, ładnie proszę. To jest kurwa ósmy poziom fortu, ja już go nie odpuszczę, ja go zdobędę. Zostawię im tutaj.
Dwa statki ponad limit na razie, niech będzie.
Negropol i tak dalej.
<clears throat> Zobaczymy, jak to zmieni nasze dochody. Pewnie nie dużo, bo statki są tanie, jeszcze transportowcy. Ym, czy ja chcę skończyć espionaż? A możemy. Czemu nie?
Esponsish.
I to może. Nie wiem. Nie, nie wiem, jak się to po francusku wymawia.
<laughs>
Weryfikujesz piękną nazwę Janki Mejosa, bo ją wymyśliłeś? <clears throat> Dobra, jak z tymi fortami?
Dobra, muszę zatrzymać na chwilę. I szybko dodać client state, bo zaraz overextencja mnie zje.
Hmm. Zapomniałeś sprawdzić, ile dostaniesz?
Nie, nawet nie sprawdzałem, po prostu część prowincji oddaję tym e, client state'om. Ale najlepiej tą część już nawróconą, albo którą nie jestem w stanie nawrócić. To nawracam, nie będę oddawać.
Espionage. No możliwe. <clears throat>
Esponsish.
Ty to tak czytasz. Aha.
E, bo tak się czyta. E. Brescia. Make core. Korfu make core. Wy zrób core. I trend zrób core.
Jest, walls breached. Gratuluję.
Teraz to, co, to czym muszę się zająć, czyli unresty. O, jeden tysiąc Wenecji. Lega sobie prowincję.
Ciekawe, czy Japonia ma jakieś statki. <laughs> Zakładałbym, że tak, ale nic nie widzę, więc mogę stwierdzić, że nie. A nie, ma jeden statek, jeden statek widziałem. <laughs> Ciekawe, czy te moje dwadzieścia transportowców przeżyje. <laughs> No. No, z paroma galerami sobie powinni poradzić, bo tu są galery potrzebne przy wokół Japonii, ale...
Nie chcę moich wasali zniszczyć, więc nie będę im dawać nienawróconych prowincji.
<laughs> Aha. <clears throat> Zobaczmy. Kurde, pięciu dyplomatów siedzi na dupie, nic nie robi. Hmm.
<clears throat> Wie, co byłoby niezłym pomysłem w sumie? A no to teraz wpadłem przypadkowo.
Rosja, Malwa, Bengal. No to pofabrykujmy klejmy.
Tak sobie wpadłem akurat przypadkowo na dobry pomysł.
Rosja.
Czeki?
No nie do końca, a jaki?
Zakończenie odcinka.
Już, jeszcze pięć minut.
Ale lepiej nagrywać krótsze niż dłuższe.
Dlaczego?
Bo nie dość, że więcej nagramy, dzięki czemu, jak znowu nie będziemy mogli nagrać przez pięć tygodni pod rząd, chociaż przez jakiś czas będą się pokazywać. Poza tym mało kto dogląda do trzydziestu minut, już prędzej dwadzieścia parę.
Ja oglądam mi godzinne nagrania na YouTubie.
A ty jesteś chory i w ogóle. Ja cię nie rozumiem, chory człowieku.
Ja.
Co, do, do zobaczenia w kolejnym?
Dobra. W takim razie na razie.
Pa.